Karinko, kochanie, przepraszam cię.
Powiedz.
Dzień dobry, drodzy Państwo. Dzisiaj mamy bardzo specjalnych i wyjątkowych gości. Mianowicie, sami zobaczcie. Chodźcie z nami, proszę. O, to jest pie pierwszy wyjątkowy gość tutaj dzisiaj. Oddaję. Oddaję już krzesło, widzisz. Zagrał na krześle. Tak, tak dobrze gra, słuchaj, tak, tak dobrze gra, że gra nawet na krześle.
A ty gdzie idziesz?
Ja idę, moi drodzy, po mikrofony do pilotów. Będziemy sobie...
Jaki mikrofon używasz dla nagrywania pilotów? I dlaczego tak ważne nagrać pilot?
Moja droga, do nagrania wokali użyjemy mikrofonu z trzydziestu sześciu sztuk, jakiś na pewno się uda wybrać. Bo jest ich wiele i są bardzo znakomite. Ale do pilota będzie to zwykła pojemność, prawdopodobnie A K G, e, E K G. E K G serca. Chodźcie z nami.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good.
No to tak.
Jest afera, bo te basy brzmią lepiej z akordeonu niż z gitary basowej, także idę na bezrobocie. Na razie.
To te słynne żółto-niebieskie kable.
Tak, to są właśnie te, one przenoszą zboże.
Zbożowe.
Zboże.
Kable ze zboża.
Tak. To jest kabel zbożowy. No, był, był taki pie, pie, piernik peruński. No, ale to jest pe, pe, pieruński.
O. Tata, tata nasz chyba tak te, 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 te Machu Picchu nie może wypowiedzieć tego, nie?
Jest ci gorąco od tego nagrania?
Proszę?
Jest ci gorąco od tego nagrania?
Tak, jest mi na, jest, atmosfera jest tak gorąca dzisiaj w studiu, że po prostu...
Że napiję się herbaty, <laughs> tak?
Napiję się herbaty.
A Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.